Hej, witajcie na moim kanale. Dzisiaj troszeczkę inny film, a to dlatego, że chciałabym Wam bardzo, bardzo, ale to bardzo serdecznie podziękować, bo na moim kanale właśnie wybiła magiczna liczba pięciuset subskrybentów. To jest o czterystu dziewięćdziesięciu dziewięciu więcej niż ja kiedykolwiek mogłam sobie wymarzyć. Oczywiście moim pierwszym subskrybentem, na którego mogłam liczyć i jedynym, którego mogłam być pewna, to był mój mąż. <laughs> On niestety nie mógł mnie zawieść, nie miał wyjścia. Ale nie myślałam, że znajdzie się jeszcze czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć osób, które do niego dołączą, które nacisną ten magiczny czerwony przycisk na dole i zostaną razem ze mną. Dlatego bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję. To jest dla mnie niesamowita radość, naprawdę, dobić do tej liczby. Nie spodziewałam się, że to całe nagrywanie na YouTube mi się tak spodoba, że mnie to wciągnie, że edycja okaże się tak fajną zabawą, no i przede wszystkim, że poznam tutaj tak fantastycznych ludzi. Chciałabym Wam podziękować za to, że ze mną jesteście. Chciałabym zrobić takie maluteńkie rozdanie. Teraz po tych pięciuset lecimy do tysiąca. Mam nadzieję, trzymajcie kciuki, żeby udało mi się tam kiedykolwiek dojść. I tak sobie pomyślałam, że ta liczba jest na tyle piękna i okrąglutka, że to będzie właśnie dobry moment na to, żeby powiedzieć Wam dziękuję i dać Wam coś malutkiego od siebie. No i co mamy w tym rozdaniu? Wygra jedna osoba, do której trafią cztery koreańskie maseczki w płachcie, kolagenowe płatki pod oczy, maseczka ziai, która jest po prostu fenomenalna i wspaniale nawilża skórę i jeszcze cała masa dobroci. Zdjęcie, na którym możecie zobaczyć y, dokładnie wszystkie te produkty, znajduje się u mnie na Instagramie. A mój Instagram to jest właśnie ten, jeżeli jeszcze mnie nie śledzicie, to bardzo gorąco Was do tego zachęcam. Na zasady są śmiesznie proste. Po pierwsze, musicie być subskrybentami mojego kanału, bo to właśnie moim subskrybentom chciałabym w ten sposób podziękować za to, że ze mną jesteście. Fajnie by było, gdybym mogła zweryfikować to, że faktycznie mnie subskrybujecie, gdybyście robili to w formie publicznej. I zostawcie komentarz na dole pod tym filmem, tak żebym wiedziała, że chcecie wziąć udział w tym rozdaniu. Możecie napisać cokolwiek zwykłe, biorę udział, naprawdę wystarczy. Ja wtedy będę wiedziała, żeby umieścić Wasze imię i Wasz komentarz właśnie w tym losowaniu. Jeżeli są to produkty, które nie są interesujące akurat dla Ciebie, to może będą interesujące dla Twojej mamy, żony, kochanki, córki, przyjaciółki, sąsiadki, cioci czy kogokolwiek. Dlatego to, że jesteś, nie wiem, w jakimś nieodpowiednim wieku albo nieodpowiedniej płci, to wcale Ci nie skreśla tego, żeby brać w tym udział i być może sprezentować komuś właśnie taką malutką paczuszkę dobroci. Losowanie ukaże się w kolejnym filmie, czyli za kolejne pięć dni. Moje filmy zawsze są na kanale co pięć dni. To jest bardzo łatwe do śledzenia każdego piątego, dziesiątego, piętnastego, dwudziestego, dwudziestego piątego i trzydziestego dnia każdego miesiąca. Teraz lecimy do tysiąca i tak właściwie każda kolejna setka, która jest ze mną, jest dla mnie ogromnym wydarzeniem i chyba coś mi się wydaje, że co sto osób będę robiła teraz takie malutkie rozdanie, a na tysiąc zrobię już takie fajne, konkretne, naprawdę super rozdanie ze świetnymi produktami, które ja sama chciałabym dostać. To na co czekacie? Piszcie komentarze i widzimy się już wkrótce. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście ze mną. No i mam nadzieję, że zobaczymy się niedługo. Pa!